Brak pracowników, klasik. O, Blueberry Hill. Dobra, brak członka gabinetu. Okej. When I find you. W Konstantynopolu bym prosił sponsorowanie sztuki dla arystokratów i zastanawiam się, bo tu jest złoto, nie? Czekaj, czekaj, czekaj. Tak, zastanawiam się, myślicie, że wojna z Bizancjum na taką rękę totalną jolo byłaby ok? Bo mam wrażenie, bo ja bym chciał wziąć złoto tutaj, tą prowincję i ją skorować ze sobą. Wiem, że to może być debilne, ale posiadanie złota by było git, nie? W razie czego. Chociaż wojna z Bułgarią mi się szykuje. Poproś może o dodatkowe podatki, nie? Tracimy dwie tradycje floty za 22, no i to mi się podoba, ok. I mam ile? 38, poparcie, 1 antagonizmu, niech będzie antagonizm przeżyje. 47 i 8, 9, czyli wprowadza politykę faworyzacja, nie, nie, nie. No to niestety to się nie strzeli, nie? Niepotrzebnie to zrobiłem. Może Ulemie coś damy. Podatek do duchowieństwa max minus 100%, nie dziękuję. Inwestycje w stabilność, koszty z inną religią, wydajność naszego gabinetu, koszt inwestycji w stabilność. Nie ma tutaj nic ciekawego dla mnie. Więc szkoda. Cóż tutaj się robi? Rozwijanie prowincji Bizancjum i tutaj zwiększenie kontroli prowincji. Pięknie. Chociaż tutaj kontrola prowincji wygląda dosyć dobrze, więc nie ma się co martwić. Kamień. Drewno. Tu się jakoś wchodziło i ja muszę to rozkminić, nie? Jak to robić. Ja tu błądzę, nie? Dosłownie. Nie wiem, jak się to robiło, kurde. Nikt nawet mi na czacie nie chce pomóc. Ani wytłumaczyć też. To jest właśnie tragedia. Chyba Achis wciągnę jako pierwszy. Będę do niego, bo do niego mam drogę, nie? I on jest mniejszy, łatwiej by go było utrzymać.
Szkoda, że ta kontrola spada, nie? Po czasie, zobacz. Szkoda, że to spada. Że to jest debilizm. Mogę miasteczko już tu walnąć? Dawaj. Okej. Tu brakuje tylu pracowników, że jestem przerażony. Czy mógłbym wzmocnienie rządu wystrzelić no zachętę na migracji w tej prowincji? Właśnie. Mógłbym coś takiego. Badano postęp perfekcyjnie. Teraz się będzie lojalność podwładnych, później koszt aneksji dyplomatycznej, to też będzie ok. Budujmy siatkę szpiegowską w Bułgarii. Chociaż ja widzę, że Bułgaria by była ciężka, bo ona ma Moskwę na sojuszniku. No ale wydaje mi się, że Moskwa by tu nie doszła, że raczej bym ich zmiażdżył. Czeka nas wojna z Bułgarią. I to wojna ogromna z Bułgarią nas czeka. Taka wojna, że Allahu Akbar, wszystko, nie? Serio. Dziękuję bardzo. Nie, nie jestem powiązany z Putinem. Nie musicie tak pisać takich głupot. Nie jestem wcale powiązany z Władimirem Putinem. Dobra, rozwijam się jak mogę, nie? Więc spokojnie. Dobra, mogę w Konstantynopolu za 53, perfekcyjnie. Czy ja potrzebuję casus belli? Tell me what you gonna do now. Tu bym wjechał po złoto. Mogę? Okej. Mam casus belli na Bizancjum. Tylko że nie mam floty. Trzeba by było ją zwerbować, nie? Potrzeba by mi było flotki robić. Brak dostępnych oddziałów floty. Dlaczego? Nie mam naprawdę nabrzeża? Nie no, mam. Doków nie mam. To skąd ja mam brać flotę? Powiedz mi tak szczerze.
Zbuduj okręty. Czekaj, tradycyjna galera czy koga? Co się bardziej opłaca do walki? Galera czy koga? Co się bardziej opłaca? Co jest silniejsze? Chyba galera jest lepsza. Bo ma 8,6 i mają 3,9. Galera. No też mi się wydawało, że galera. Ale ja muszę więcej tej floty postawić, stary. Muszę mieć o wiele dużą flotę, muszę mieć. Ogromną. Przecież ja muszę z Bizancjum zawalczyć. Mój rywal? No to oczywiście, że Bizancjum. Poczekajcie, niech się wybudują flotę, zróbmy to porządnie. Chociaż kusi, kusi, żeby powiedzieć już, nie? A jolo, panowie, bo jeszcze mi się casus belli skończy. Zobaczymy, co się wydarzy. Floty, zwerbuj wszystkie floty, armię, no to postaw mi tylko najmocniejszą, bo więcej nie będę potrzebował. Spokojnie, nie? Dobra. Weźmiemy armię. Dobra. Jest git. Okej, floty mam dosyć dużo, 34. Dobra. Wypłyńmy, zobaczmy, co tu się dzieje. Czy to jest jakaś walka? Nie, Bizancjum flotowo w ogóle nie ma do mnie podjazdu. A poczekaj, mam 3800 ludzi, tak? Jak ja bym chciał ich tutaj wysłać na desant, to jakby to wyglądało? A nie. Co, ja idę po prostu? Tak. Co jest? Czekaj, co się wydarzyło? Okej, aha, dobra, teraz dopiero podpływaj. Okej. Okej. Ty, dobra, udało się. Ty, i teraz tak, moi drodzy, trzeba się zastanowić. Czy my chcemy wciągać tą prowincję do siebie, czy robimy tu wasala? Bo tu jest prowincja ze złotem, nie? Więc możecie sobie wyobrazić. I tu trzeba się zastanowić. Kurde, tutaj może byśmy dopłynęli. Zobaczymy. To jest moje? XD, ładnie. Zastanawiam się, czy my tylko będzie 100 złota. Co będzie 100 złota? Co? Bo się zastanawiam, czy brać to, czy nie. Dla siebie, czy nie. Wiesz, o co chodzi?
No on tak napisał już to. A szło! Tylko będzie więcej szło złota. Ale jak ja wciągnę, czy jak ja zwasalizuję? Chyba jak zwasalizuję, nie? Kurde, ile to oblężenia trwają, ja PD. Za długo trochę trwają te oblężenia, wiesz? W sensie ja rozumiem, że oblężenie może trwać rok, no ale że 5 lat? Mi się nie opłaca pisować, jak jest 28%. Dobra. Dobra, teraz prośba o pokój. Okej, poczekaj chwilę. Bizancjum, reparacje wojenne. Tak jest. To biorę definitywnie. Dobra. Stwórzmy sobie wasalka. Okej. Pięknie. Dobra, wracajmy do domciu. Brak członka gabinetu. Okej. Nie jest źle, nie? Czy ja przewidziałem się, czy ja widziałem tutaj taką opcję, jak... Myślałem, że mogę sierżanterię jeszcze, ale nie mogę. Mam fajnego wasala. Zastanawiam się, kogo wciągać. Mam 1000 dukatów. Przydałoby się drogi pierw rozbudować. Do Ankary drogi prowadzą fajnie. Tutaj na razie do Bursy bym chciał drogę i... Tu bym chciał do tego dużego miasta też drogę. Okej. Tutaj mogę gdzieś drogi zbudować. Tu mogę definitywnie przez to, żeby przechodziła droga jeszcze. Pięknie. A czy mogę tutaj drogi zbudować? Nie mogę.
Dobra. To chyba nie. Okej. Wyszło dobrze, ta wojna wyszła fajnie, nie? Naprawdę wyszło dobrze. Bardzo fajna wojna, bardzo fajnie wyszło. Drogi trzeba sobie rozbudować. Kontrola mi tutaj siada. Miesięczny prestiż, niech będzie. Zgonek. Kurde, mam tyle rzeczy, leki, szpitale, a tutaj jednak choroby. To jest zadziwiające. Jeszcze tu jest wojna religijna na Bułgarię. O kurde. Nie jestem pewien co do tego. Moskwa i Serbia. Pa, pa, para, pa, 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 para, wololo. Serbia może być ciężka do pokonania. Jak źle to zagram, to będzie tragiczna wojna. O Boże, ci wciągają coraz więcej. Dobra, poprawiasz się opinię? Poprawiasz. Ja muszę zacząć wciągać wasali, chłopie, bo jest źle. Jezus, ile księg można budować, chłopie. Mam 10 w Konstantynopolu, nie? Dobra. Czas na wojnę. Moskwa, Serbia i Bułgaria. No powiem wam szczerze, ciężko będzie. Trzeba się zmobilizować. Floty niekoniecznie, ale oddziały poborowych na pewno. Dobra.
Wyjdźmy już i zajmijmy pierwsze miasto. Zobaczymy, ilu ich przyjdzie. Patrzmy na tą wojnę. O, będzie ciężko. Będzie ciężko, ale damy radę, no. Kto inny jak nie ja, prawda? Dobra, moi wasale też się zbierają. Dobra, zajmijmy tutaj miasto przybrzeżne też. Jakim krajem poza Kastylią opłaca się zagrać kampanię pod handel i budowanie potęgi gospodarczej bez dużej ilości wojen? City Skylines. To jest duże miasto, to też jest duże. Nie no, Achis będę wciągał, więc Achisowi trzeba... Nie, to trzeba zrobić drogi, nie? Dobra. Wiesz co, ja muszę trochę śledzić moich wasali, bo oni widzę, że... W sensie nie wiem, dlaczego Bułgaria jeszcze armii nie wystawiła, to jest zadziwiające. Bo ja sobie tak po prostu chodzę i... Czy to jest stolica Bułgarii? Stolica to Tarnowo. Myśmy poszli stolicę oblegać. Ja tak się dziwię, gdzie oni są. O, są! Dobra. Bracia, przeorganizujcie się do mnie. Dobra, wydajmy im bitwę od razu. Od razu im wydaję bitwę. Pierwsze 3000 wojsk. To jest Bułgaria chyba. Mhm. 1000 za 500, okej. Dobra, jednak odpuść, idź tu. Dobrze jest, moi drodzy. Czy ja bym chciał wejść do Serbii? Jak głupio to nie zabrzmi. Nistes Castle. O nie. Tu jest 3000 Serbów. Okej. Dobrze. To jest miasteczko? Tak. Okej, ale jesteśmy za daleko od stolicy.
Wiesz co, ja może nie będę postępował tak głupio. AI to jest AI, nie? Ale szkoda mi moich... O, może byśmy tutaj wyrwali jeszcze serbską armię. To było fajnie po drodze ją wyrwać. Gdzie oni poszli? Nie wiem, bo ich nie mam tutaj widoczności kompletnie. To jest zamek? Nie, to jest miasto, okej. <clears throat> Nasi wasale pokonali Serbię. Stary, to my tu robimy co chcemy teraz. Stary, ja tu robię co chcę. Ładnie śpiewasz, a to nie ja śpiewam, to AI śpiewa, wiesz? Ja tego nie śpiewałem, to AI śpiewa. Dobra. Może Serbię uda mi się osobno wyciągnąć z wojny. Szymański, dziękuję bardzo za gifta, stary. Bardzo mi miło, chłopie. Co się stało, że Szymański dzisiaj mi wysłał 5 dych donata, 5 subów dał. Stary, co się dzieje, nie? Dzięki, dzięki. Powiem wam szczerze, że więcej to mi attrition zjadło niż ten. Czekające głosowanie. Fundamenty Unii, głosuj na ustalenie zwierzchnictwa. Oczywiście, że tak. Ojejku, Bułgaria odbiła te miasta, szkoda. Dobra, panie Serbia, ja bym chciał pana osobno wyciągnąć z wojny. Wiesz co, upokorzenie mi wystarczy, bo upokorzenie chyba by było jakieś, chociaż reparacje wojenne i hajs od ciebie biorę, nic więcej, stary. Masz. Teraz moi wasale muszą się praktycznie rozesrać w Bułgarii. I to jest tylko tyle, nie? Bo Bułgaria ma 2000 ludzi, moi wasale mają 5 czy 6, więc mogę sobie tutaj po prostu siedzieć i robić co chcę, nie? Kompletnie. Od miasta do miasta i będzie git. Hej, Przemox. Okay. No, jeszcze im domówka strzeliła, ale jaja. Okej. Ty, no to Bułgaria to już jest chyba skończona, tak mi się wydaje. <clears throat> Jezus, ich armia przegrała z 1400 moich wasali, nie?
Ciekawe dlaczego. O kurde, jakiś redeem na ekranie poszedł. Dobra, panie Achis, jesteś pan gotowy na integrację? Jeszcze nie? O Boże. Dobra. O, kontrola wygląda iście tragicznie, nie? Ale szybka wojna, ja PD. Ale gówno, myślałem, że coś fajniejszego. No tak to wygląda, takie opcje daje Twitch, nie? Czekaj, weźmiemy teraz prośbę o pokój. Egzekucja władcy. Wymuszono nawrócenie kraju Bułgaria na sunnizm. Nie, no co ty Nie, dobra, nie nawracam ich. Dobra, poczekaj, wezmę na pewno kasiorę. Mi się przyda i reparację. Zresztą będziemy robić wasale, więc zobaczmy, co się opłaca. Tu jest gówno, tu jest też gówno. Same gówno w tej Bułgarii jest, nie ukrywam. Ale wciągnięcie Dirne i Burgosu jako portów, bo to jest rynek konstantynopolski, tak? Oczywiście. No to wciąganie prowincji przybrzeżnych będzie legit. Tak mi się wydaje, nie? Mhm, to by było raczej git pokój. Tylko że z Erwos, Edirne i Burgosu muszę zrobić wasali, nie? Żeby odzyskiwali kontrolę i zdobywali. Ewentualnie Edirne mogę wklejać do siebie, nie? Bo tu z Konstantynopolu będzie szło szybko. Zresztą dobra, zobaczymy. Wchłoniemy tak, 74 antagonizmu. No to widzę, że mi nasrają na głowę. Dobra. Pomyślmy teraz, jak mogłoby to wyglądać. Rozwiąż wszystkie oddziały. I teraz tak, czy ja bym chciał te prowincje do siebie integrować, bo tu by kontrola się szybko rozchodziła pomimo zerowej kontroli. Wystarczyłoby, żebym dupnął na przykład drogę tu. Wystarczyłoby, żebym dupnął drogę tu, dupnął drogę tu. To by spoko wyglądało, nie? O kurde! Dziękuję, Szymański. Dziękuję bardzo, Szymański. Szymański, dzięki stary za 5 dyszek, nie?
Dzięki. Ej, może zrobię głupotę życia, ale rozkażę mojemu gabinetowi integrację prowincji tych. Wiem, że to może jest idiotyczne, ale po prostu chciałbym te prowincje wciągnąć do siebie. Zintegrować te prowincje chciałbym ze sobą, nie? Bo chciałbym to mieć dla siebie już, nie? Nie chciałbym tego. 250 dukatów, pięknie. Czy mogę tutaj ulepszyć miasteczko? Rybki nie za dużo dadzą. Pokaż mi. Pszenica ile by mi dała? 0,60. Wino. Gówno. Pewnie przez tą kontrolę, nie? Jedwab 11 na 11 jest ładnie. Spróbujemy zintegrować te prowincje. Jak się dróżki porobią, będzie ok. Też będziemy rozpoczynali aneksję, jak będę miał 150 relacji z Ahisem, nie? Więc będzie ok. Pobór chłopski został zbanany perfekcyjnie. Subcio. Dosłownie subcio wojna wyszła. Zobaczcie, jakiego Osmana zrobiliśmy. Ja by nigdy takiego Osmana nie zrobiła. No to chyba wiemy, kto VIPa dostanie. Dam gifta za VIPa. Dostaniesz już raczej za gifty pod koniec miesiąca. Jak ci się podoba EU5? O, wypowiadałem się miliony razy na ten temat. Milion pierwszy mi się nie chce, wiesz? O, tego też bym mógł wciągnąć, żeby mieć, kurde, złoto.